Zanim zaczniemy, mam do Was małą prośbę. Bardzo staram się osiągnąć próg tysiąca subskrypcji. To liczba, która ma dla mnie ogromne znaczenie. Proszę, kliknijcie przycisk subskrybuj. To tylko jedno kliknięcie dla Was, ale dla mnie to potężna motywacja do tworzenia kolejnych filmów. Bardzo Wam dziękuję. Nazywał się Misza. Ojciec zostawił go samego na bezlitosnej pustyni, sparaliżowanego, przerażonego, zapomnianego. Wołał, ale nikt nie przyszedł. Nikt, oprócz bezdomnego owczarka niemieckiego. Ona nie tylko podeszła, ale została. Dniem i nocą leżała obok, dzieląc się ciepłem, chroniąc go przed wiatrem, przed strachem, przed śmiercią. Między dzieckiem a psem narodziła się więź, której nie zniszczy nawet czas. To historia o miłości, oddaniu i cudzie, który wydarzył się tam, gdzie nikt się go nie spodziewał. Pustynia była bezlitosna. Gorący wiatr wzniecał pył, słońce paliło skórę, a horyzont drżał, jakby samo powietrze odmawiało oddychania. Gdzieś pośrodku tej ciszy zatrzymał się stary, zakurzony samochód. Wyszedł z niego mężczyzna o pustych oczach, Aleksander. Na rękach niósł swojego syna Miszę, dziecko z krzywymi nóżkami, z sercem pełnym nadziei. Miał zaledwie dziesięć lat. Aleksander postawił go pod samotną akacją i wręczył mu na wpół pustą manierkę z wodą. Zaraz wrócę, synku, wyszeptał, nie patrząc mu w oczy. Tato, a dokąd idziesz? Misza słabo ścisnął jego rękę. Po prostu poczekaj chwilę. A potem odszedł. Koła wzbiły pył, silnik zaryczał i wkrótce pozostała tylko cisza. Misza próbował wołać ojca. Wołał szeptem, potem krzykiem, potem już tylko ustami. Ale pustynia była głucha. Został sam. Słońce wznosiło się coraz wyżej. Woda prawie się skończyła, a siły opuszczały jego małe ciało. Misza nie płakał. On bał się, że łzy tylko przyspieszą pragnienie. Patrzył w niebo i szeptał do mamy, której już nie było. Kiedy nadzieja prawie zgasła, w oddali pojawiła się postać. Nie człowiek, pies. Silny, czarnorudy owczarek niemiecki powoli podszedł, pochylił głowę i spojrzał w oczy Miszy. Zamarł, ale zamiast warknięcia usłyszał jej delikatny oddech, zamiast strachu poczuł ciepło. Pies położył się obok, przytulając się do niego bokiem, jakby mówił: jestem tu, jestem z tobą do końca.
Misza leżał w cieniu akacji, obejmując rękami manierkę. Pragnienie paliło gardło. Usta popękały. Nie wiedział, ile minęło czasu. Godzina, dwie, dzień. Słońce wisiało wysoko i nawet słaby cień drzewa stał się bezużyteczny. Ale obok była ona. Pies. Owczarek niemiecki nie odchodził. To kładła się, przytulając do chłopca, to wstawała, powoli obchodząc go wkoło, jakby sprawdzając, czy w pobliżu nie ma niebezpieczeństwa. Jej spojrzenie było mądre, prawie ludzkie. Nie wykonywała gwałtownych ruchów. Każde jej działanie było jakby specjalnie po to, aby nie przestraszyć dziecka. Misza nie wiedział, skąd się wzięła. Ani obroży, ani śladów. Pojawiła się jak miraż, ale była prawdziwa. Słyszał jej oddech, czuł sierść na dłoni. Ty, ty też się zgubiłaś? Wyszeptał, patrząc jej w oczy. Pies przechylił głowę, jakby zrozumiał, a potem delikatnie polizał jego rękę. Misza zacisnął palce. W tym dotyku było więcej miłości, niż otrzymał przez cały ostatni miesiąc. Zaczął mówić cicho, powoli, jakby bojąc się, że jeśli zamilknie, pies zniknie. Opowiadał jej, jak umarła mama, jak tata stał się milczący, jak on kiedyś uwielbiał jeździć na rowerze, dopóki nogi nie odmówiły posłuszeństwa. Opowiadał wszystko to, co bał się powiedzieć na głos, nawet sobie. Pies nie odpowiedział, ale słuchał. Po prostu był obok. I to okazało się wystarczające. Nocą pustynia się zmieniła. Słońce zniknęło, a wraz z nim zniknął upał. Nastał chłód, przenikliwy do kości. Misza drżał. Nie mógł nawet utrzymać manierki. Palce stały się zbyt słabe. Ale owczarek niemiecki położył się obok, owijając swoje ciało wokół jego, jak żywy termofor. Wtulił się w jej szyję. Sierść była szorstka, ale ciepła. Słyszał jej serce. Biło równo, stabilnie, jak obietnica, że tej nocy nie umrze. Gdzieś daleko w pustynnej osadzie Aleksander nie spał. Siedział przy ognisku, patrząc na swoje ręce. Drżały. Jego umysł miotał się między wspomnieniami a strachem. Słyszał głos syna w swojej głowie. Tato, kocham cię. Co ja zrobiłem? Wyszeptał w pustkę. Porzucił syna, wierząc, że ten i tak nie przeżyje, ale teraz każdy oddech przypominał mu o zdradzie. Nie wiedział, czy Misza żyje i ta niewiedza rozrywała go od środka. O świcie pies wstał pierwszy. Podniósł się i zawarczał cicho, niegłośno, ale czujnie. Misza obudził się od tego dźwięku. Jego oczy były czerwone, ciało wyczerpane, ale poczuł ruch. Co się stało? Wydyszał. Pies patrzył w stronę wydm. Kilka sekund.
Całkowita cisza. A potem daleki, męski głos. Hej, jest tu kto? Pies zaszczekał. Głośno, ost- ostro, ale nie złośliwie, jak wezwanie. Misza próbował się podnieść, ale siły go zawiodły. Zza piaszczystego muru wyszli trzej mężczyźni w długich szatach z wielbłądami. Jeden z nich trzymał lornetkę. Zatrzymał się, widząc chłopca. Oczy mu się rozszerzyły, rzucił się do przodu. Allahu miłosierny chłopiec. Pies zaszczekał jeszcze raz, ale stanął między Miszą a nieznajomym. Nie wpuszczała go, dopóki nie pokazał rąk i nie ukląkł. Wszystko w porządku, nie zrobię krzywdy. Dziękuję ci, wyszeptał do psa. Gdy mężczyzna dotknął ręki Miszy, ten po raz pierwszy od dawna się uśmiechnął. Ona mnie uratowała, wydyszał chłopiec. Mój pies. Chłopca niesiono na rękach. Jego małe ciało było poparzone słońcem, usta popękane, powieki ledwo się unosiły, ale był żywy. Żywy dzięki psu. Pasterze ostrożnie podnieśli Miszę, owinęli w grubą tkaninę i położyli na wielbłądzie. Jeden z mężczyzn dał mu pić, kropla po kropli, aż gardło przestało palić. Pies szedł obok, nie odstępując go na krok. Jeden ze starszych próbował go zwabić, podając suchy kawałek placka, ale owczarek nawet nie spojrzał. Patrzył tylko na Miszę. Ona jest dzika? Zapytał jeden pasterz. Nie, odpowiedział starszy. Ona po prostu wie, kogo chroni. Misza przez półsen wyszeptał. Nie zostawiajcie jej, proszę. I nikt się nie odważył. Kiedy dotarli do obozu, małej wioski ukrytej wśród wydm, na spotkanie wybiegły kobiety i dzieci. Chłopca ostrożnie wniesiono do namiotu lekarza. Starsza kobieta o dobrym obliczu w białej narzutce otarła mu twarz, obejrzała jego nogi i powiedziała: Żyje i serce bije równo. Jak on przeżył? Zapytał ktoś. Zapytajcie jej. Lekarz wskazała na owczarka, który siedział przy wejściu. Nie próbował wejść, po prostu czekał, obserwując. Gdy wszystko ucichło, lekarka usiadła obok Miszy i zapytała: Chłopcze, jak masz na imię? Misza, wyszeptał. A jej imienia nie znam. Po prostu przyszła. Została, powiedziała kobieta. A to jest ważniejsze niż imię. Tymczasem na drugim krańcu pustyni Aleksander wracał. Samochód kołysał się na piasku i każda minuta była jak cios nożem. Nie wiedział, czy Misza żyje, ale w głowie brzmiał tylko jeden głos. Porzuciłeś go. Zostawiłeś go tam jak śmiecia. Zatrzymał się przy najbliższej studni, pokazywał ludziom zdjęcie, błagał, krzyczał, milczał. Widzieliście chłopca na wózku samego? Nie widzieli.
Ale słyszeli coś dziwnego. Mówią, że Beduini znaleźli dziecko na pustyni, a z nim był pies. Gdzie? I Aleksander rzucił się tam, gdzie wskazywali. Następnego ranka Misza obudził się w namiocie. Jego nogi były opatrzone, skóra posmarowana balsamem, obok gliniana miska z wodą i suszonymi owocami. Ale co najważniejsze, ona była tam. Owczarek siedział przy wejściu, a gdy się poruszył, podeszła, ostrożnie położyła pysk na jego kolanach. Misza zapłakał. Dziękuję. Dziękuję, że nie odeszłaś. Pies cicho westchnął. Jej ogon lekko drżał z radości. Tego dnia do wioski przyjechali dziennikarze. Jeden z pasterzy opowiedział o znalezisku. Kamery filmowały Miszę, psa opowiadano, jak dziecko przeżyło pośród piasków. Ale gdy jedna z reporterek próbowała dotknąć psa, ta stanęła między nią a chłopcem, warcząc cicho, ale stanowczo. Ona nie jest dekoracją, powiedział ktoś. Ona jest bohaterką. A potem, kilka godzin później, do wioski przyjechał Aleksander. Zobaczył tłum, usłyszał dziecięce głosy, potem chłopca. Misza! Rzucił się do przodu. Ludzie się rozstąpili. Chłopiec podniósł głowę. Ich oczy się spotkały. Tato, wyszeptał Misza. Aleksander upadł na kolana. Nie mógł mówić. Łzy spływały mu po policzkach. Wyciągał ręce, ale nie ośmielał się dotknąć. Ja, ja myślałem, ja się pomyliłem, bałem się, byłem załamany. Misza milczał, patrzył mu w oczy, potem powoli wyciągnął rękę. Więcej mnie nie zostawiaj. Nigdy. Aleksander ścisnął jego rękę, jakby bał się, że zniknie. I w tym momencie owczarek podszedł, stanął obok i położył głowę na jego ramieniu. Zamarł. Ty, ty ją znalazłeś? Nie, odpowiedział Misza. Ona znalazła mnie. Trzeciego dnia wioska urządziła święto. To nie był karnawał, to było święto ciszy, świateł i wdzięczności. Na placu zapalono lampy, przyniesiono jedzenie, dzieci śpiewały. Pies szedł obok Miszy, którego posadzono w fotelu na wozie. Była w centrum uwagi, ale nie szukała sławy. Po prostu była obok. Kiedy lekarka podeszła do Aleksandra, powiedziała: Nie byłeś gotów, by być ojcem, ale Bóg posłał ją, aby dać ci drugą szansę. Nigdy nie będę w stanie się odwdzięczyć, wyszeptał. I nie trzeba, po prostu nie zgub go więcej.
Tego wieczoru Misza położył się spać w prawdziwym łóżku. Odwrócił się na bok, a pies już zwyczajowo położył się u jego stóp. Jakże cię nazwać? Zastanawiał się. Jesteś jak cień i światło jednocześnie. Wiesz, nazwę cię Nadzieja. Chcesz? Ogon uderzył o podłogę. Odpowiedź była jasna. Dziękuję ci, Nadziejo. Jesteś moim aniołem. I gdy chłopiec zamknął oczy, pies nie spał. Leżał obok, patrzył w ciemność. I gdyby ktoś tej nocy odważył się zbliżyć, zobaczyłby nie tylko psa, ale strażnika. Ta historia rozniosła się po całym regionie. Ludzie nazywali to cudem pustyni. Pisano: pies uratował chłopca, którego porzucił własny ojciec. Ale w samej wiosce wiedziano, że nie tylko pies uratował chłopca, ale i chłopiec uratował psa. Znaleźli się w momencie, kiedy oboje byli zapomniani. Ich więź stała się legendą. Minęło kilka tygodni od chwili, gdy Misza wrócił do życia. Już nie leżał cały czas. Teraz siedział u wejścia do namiotu, patrzył, jak dzieci grają w piłkę na zakurzonej ulicy. Jego twarz stała się nieco pełniejsza, skóra bardziej miękka, a oczy, one wciąż były duże, ale teraz było w nich więcej światła, a obok zawsze była ona. Nadzieja. Nie odchodziła na krok. Jeśli ktoś podchodził do Miszy zbyt szybko, wstawała i patrzyła, jakby pytała, z jakimi zamiarami przychodzisz? Ale wystarczyło, że dziecko usiadło obok lub wyciągnęło rękę z jedzeniem, a ona machała ogonem i przyjmowała poczęstunek z wdzięcznym spojrzeniem. Wieści o nich rozeszły się daleko. Do wioski zaczęli przyjeżdżać ludzie z kamerami, mikrofonami, notatnikami. Opowiedzcie, jak przeżyliście, gdzie znaleźliście psa. Czy można go sfotografować? Aleksander, teraz nieodłącznie je przy synu, coraz częściej trzymał ludzi na dystans. Mój syn to nie widowisko. Ten pies to nie eksponat, szanujcie to. Ale nie wszyscy słuchali. Pewnego dnia mężczyzna ze złotym zegarkiem, w towarzystwie kierowcy i fotografa, podszedł prosto do Miszy i podał mu wizytówkę. Reprezentuję dużą fundację charytatywną. Chcemy kupić tego psa, dać mu lepsze życie, pokazać światu, jaka jest wyjątkowa. Misza spojrzał na niego, potem na Nadzieję, potem znowu na mężczyznę. A pan sprzedałby swojego brata? Zapytał. To pies, chłopcze. My możemy dać jej warunki, jakich wy nie macie. Nadzieja wstała. Jej sierść się uniosła. Cicho zawarczała. Aleksander stanął między mężczyzną a synem. Odejdźcie, póki prosimy po dobroci.
Tego samego wieczoru wioska zebrała się na naradę. Ludzie dyskutowali, czy wpuszczać dziennikarzy. Jedni mówili, to przyniesie pieniądze, uwagę, rozwój. Inni sprzeciwiali się. To zniszczy spokój. Misza podniósł rękę. Czy mogę coś powiedzieć? Kiwnęli głowami. Powoli wstał z wózka, trzymając się za oparcie. Kiedy zostałem na pustyni, nikt nie przyszedł. Ani samochód, ani fundacja, ani miasto, tylko ona. Ten pies. Ona została, kiedy było strasznie, zimno, bolało i ona nie prosiła o nic w zamian. Teraz chcecie pokazywać ją w telewizji, sprzedawać koszulki z jej zdjęciem. Ona nie prosiła o sławę, ona po prostu była obok. Zamilkł, a w sali zapadła cisza. Czasami, kontynuował ciszej, jedyne, czego potrzebuje istota na tej ziemi, to być obok kogoś, kto jej nie porzuci. To wszystko. Nie zabierajcie jej tego. Następnego dnia wioska zagłosowała. Żadnej komercji, żadnej sprzedaży. Nadzieja nie jest atrakcją turystyczną, jest częścią rodziny. Ale próba dopiero się zaczynała. Kilka dni później ktoś zatruł wodę w pobliżu obozu. Kilka kóz zachorowało. Jedno z dzieci poczuło się źle. Podejrzenie od razu padło na obcych, reporterów, handlarzy, łowców sławy. A potem nadzieja zniknęła. Misza wpadł w panikę. Wołał, płakał, jeździł po wiosce, pukał do każdych drzwi. Ona nie mogła po prostu odejść, nie odeszłaby beze mnie. Aleksander wziął motocykl i pojechał w noc, podążając za śladami łap. Jechał, aż zobaczył Nadzieję. Leżała na skraju drogi pod akacją. Żywa, ale słaba. Jej sierść była brudna, oczy matowe. Aleksander podbiegł, obejrzał ziemię, resztki kiełbasy, zatrute. Nie powiedział ani słowa, ostrożnie podniósł psa, położył na motocyklu i pojechał z powrotem. Dni oczekiwania były męczące. Lekarka wstrzykiwała surowicę, poiła Nadzieję ze strzykawki, zakraplała oczy. Misza nie odchodził. Nie spał. Siedział przy wejściu, kładł rękę na jej piersi, aby czuć oddech. Jesteś silna, proszę, nie odejdziesz, prawda? Otworzyła oczy. Słabo, ale wystarczająco, by machnąć ogonem. Kiedy zaczęła dochodzić do siebie, cała wioska świętowała, jakby uratowano dziecko. Pasterze przynieśli barana, kobiety upiekły placki, dzieci zrobiły z tkaniny medal i zawiązały jej na szyi. A Misza? On cicho przytulił jej głowę do swojej piersi i powiedział: Ty teraz też wiesz, jak to jest być uratowaną, prawda?
Pies westchnął i zasnął, wiedząc, że tym razem nie jest sama. Minął rok. Misza już nie był tym chłopcem, którego porzucono na pustyni. Wciąż siedział na wózku inwalidzkim, ale teraz był on ozdobiony skórzanymi wstawkami, które zrobił miejscowy rzemieślnik. Na tylnym kole wisiała drewniana tabliczka z wyrzeźbionym słowem Nadzieja. Każdego ranka wyjeżdżał na ulicę i woził swojego psa po wiosce. Tak, woził, ponieważ po chorobie Nadzieja zaczęła powoli tracić wzrok. Ale Misza się nie przestraszył. Teraz ja jestem twoimi oczami, a ty moim sercem. Mówił to z uśmiechem i każdy, kto przechodził obok, zatrzymywał się, aby popatrzeć. Dziecko, które kiedyś porzucono, teraz stało się przewodnikiem dla tej, która go uratowała. Byli nierozłączni nie tylko ciałem, ale i duszą. Aleksander też się zmienił. Już nie patrzył w podłogę. Nauczył się rozmawiać z synem, z synem, śmiać się, żartować. Zbudował w wiosce warsztat i zaczął robić proste wózki dla biednych rodzin. Często powtarzał, druga szansa to nie przypadek, to dar, na który trzeba zasługiwać każdego dnia. Pewnego wieczoru, kiedy słońce chyliło się ku zachodowi, Misza siedział z nadzieją na wzgórzu, patrząc na piaszczyste morze. Wiesz, wyszeptał, kiedyś myślałem, że nikt mnie nie kocha, że jestem tylko pomyłką, a potem przyszłaś ty. Ani słowa, ani obietnicy, po prostu byłaś. I to wystarczyło, abym przeżył. Pies lekko przytulił się do jego nóg. Już prawie nic nie widziała, ale słyszała każdą intonację jego głosu i czuła, że w tym głosie było coś więcej niż wdzięczność. Była tam miłość. Ta historia dotarła do setek tysięcy ludzi. Nie z gazet, nie z wiadomości, ale z ust do ust. Opowiadano ją przy ogniskach, w szkołach, na weselach i pogrzebach, ponieważ to była nie tylko historia o psie i dziecku. To była historia o tym, jak czasami ratunek przychodzi nie w takiej formie, w jakiej go oczekujemy. O tym, że nawet jeśli cię porzucono, nawet jeśli jesteś sam, gdzieś na świecie jest istota, gotowa położyć się obok i powiedzieć: jestem z tobą do końca. Jeśli oglądacie ten filmik i czujecie się samotni, rozejrzyjcie się. Czasem nadzieja już siedzi obok was. Po prostu w milczeniu, po prostu obok, po prostu na zawsze. M. Dziękuję, że zostaliście ze mną do samego końca. Naprawdę doceniam każdą chwilę, którą tu ze mną spędziliście. Obecnie jesteśmy na drodze do zdobycia pierwszego tysiąc, tysiąca subskrybentów. Jeśli historie, które opowiadam, choć trochę poruszyły wasze serca, proszę, wesprzyjcie mnie, klikając przycisk Subskrybuj. Każda wasza subskrypcja to dla mnie ogromna dawka motywacji, by dalej pisać i tworzyć dla was jeszcze więcej wartościowych historii. Do zobaczenia w kolejnym filmie.